Cześć, dzień dobry. Szlakier.
Konrad, Motovoyager. Witamy Was ponownie i witamy Was z dumnym zdobywcą drugiego miejsca w naszym porównaniu 9 motocykli Adventure, czyli Suzuki V-Strom 800DE. V-Strom dla niektórych powinien się nazywać R-Strom, gdyż ma już silnik rzędowy, całkowicie nowy. Natomiast ta V-ka jest tam od słowa versatility, czyli taka wszechstronność, a to się akurat nie zmieniło i prawdopodobnie było jednym z głównych źródeł sukcesu tego modelu w naszym porównaniu. Zanim opowiemy Wam o naszych wrażeniach z jazdy, przedstawimy bardzo skrótowo technikalia tego motocykla, które też były jednym ze źródeł jego sukcesu w naszym porównaniu, gdyż wszystkie parametry w zasadzie tego motocykla, chociaż dosyć kompromisowe jeśli chodzi o jazdę w terenie, okazały się bardzo skuteczne w tak zwanym dużym obrazie. Zacznijmy od napędu. Jest to napęd w motocyklach Suzuki całkowicie nowy, silnik rzędowy. Według niektórych V-Strom z takim silnikiem powinien się już nazywać R-Strom, natomiast w nazwie tego modelu literka V nie oznacza układu silnika, tylko po prostu słowo versatility, czyli wszechstronność. A to, że ten motocykl jest wszechstronny, no to jest oczywistość. On wyszedł bardzo, bardzo, bardzo dobrze w tym kontekście. Ten silnik został narysowany praktycznie od pierwszej kreski, choć też nie do końca, gdyż legenda potwierdzona głosi, że dużą inspiracją dla inżynierów Suzuki była konstrukcja napędów skuterów śnieżnych Suzuki, które korzystają z bardzo podobnych silników. Mamy tutaj jednostkę dwucylindrową, rzędową o pojemności 776 cm3, generującą 84 konie, 78 Nm momentu obrotowego. I to, co jest bardzo charakterystyczne dla tego silnika, to jest system Suzuki Cross Balancer System. Są to dwa wałki ułożone równolegle do wału korbowego z przeciwwagami ułożonymi prostopadle do tego wału. Nie umiem tego przełożyć na język inżynierski. Skutek jest taki, że ten silnik jest absolutnie gładki od pierwszych obrotów do czerwonego pola. Każdy, z kim rozmawiam o tym silniku, czy to w tym modelu, czy w Nakedzie GSX 8S, no jest tym silnikiem po prostu zachwycony, więc myślę, że będzie to platforma dla Suzuki na bardzo, bardzo długie lata.
Suzuki też się chwali, że jest to V-Strom, jak zwał, tak zwał, który jest podobno najlepiej przystosowany do jazdy w terenie. Przyznam szczerze, że za tym troszkę idą też dane techniczne, ponieważ jeżeli chodzi o zawieszenie, z przodu mamy zawias Showa o skoku 220 mm, z tyłu mamy monoshock, też Showa, też skok 220 mm, ale co przede wszystkim przydaje się w terenie, to prześwit, też 220 mm, 22.
Też 220. Tutaj poszli jedną kreską 220 mm po prostu w każdym z trzech punktów tego motocykla.
I jeszcze fajna rzecz, jest tutaj też tryb kontroli trakcji gravel.
Tak, to jest też nowość w motocyklach Suzuki. Opowiem o tym troszeczkę bliżej, omawiając ogólnie elektronikę, która jest dosyć bogata w tym modelu. Natomiast teraz już warto zaznaczyć, że już na etapie projektowania, już na etapie programowania elektroniki pomyślano o jeździe konkretnie na luźnym podłożu i dlatego mamy tryb kontroli trakcji gravel. Tutaj też warto wspomnieć, że generalnie cały segment motocykli Adventure to jest sztuka kompromisu. Musimy dokładnie wymierzyć proporcje między dobrym zachowaniem na asfalcie i właściwościami. Może nie w ciężkim terenie, ale na pewno na luźnym podłożu, bo do tego te motocykle są stworzone. I tutaj widać, że inżynierowie Suzuki bardzo mocno lawirowali między tymi dwoma światami, bo na przykład mamy z przodu koło z klasyczne 21 cali z oponą 90-90, czyli to, co w motocyklach terenowych sprawdza się najlepiej, ale z tyłu na przykład zamiast 18 mamy felgę o średnicy 17 cali, pomyślaną typowo na szosę, gdyż wyszli z założenia, że po prostu ten motocykl na szosie będzie użytkowany częściej. I tak samo opony mamy dętkowe, czyli też mamy pewien rodzaj kompromisu albo w zasadzie takiego niejasnej ścieżki rozumowania, gdyż mamy tylną felgę 17-calową typowo na szosę, ale jednocześnie mamy dętki, które no, typowo na szosę nie są pomyślane po to, żeby po prostu na jakiejś tam kamienistej drodze gdzieś daleko od cywilizacji móc sobie po prostu z przebiciem opony jakoś tam poradzić.
Kompromisu i dętki poradzić.
Forma tego motocykla. Forma jaka jest, każdy widzi. Jest dosyć kontrowersyjna i już od pierwszych zdjęć, które się pojawiły w internecie, są na ten temat bardzo żarliwe dyskusje.
Cyklop
Tak, cyklop to w zasadzie podwójny cyklop. Niektórym się to bardzo podoba, gdyż no, tutaj nawiązanie do legendarnego Dr. Biga jest dosyć ewidentne, natomiast nie jest to przekopiowany wygląd tego motocykla, jest to współczesna interpretacja, tak bym to nazwał. No, mamy ten słynny ptasi dzióbek, mamy wąski układ reflektorów, mamy przednią szybę, która też jest wynikiem kompromisu i pewnej niekonsekwencji, gdyż nie wiadomo, czy to jest motocykl szosowy, czy to jest motocykl delikatnie offroadowy. Szyba ma ewidentnie charakter adventure, czyli jest mała, jest pozbawiona jakiegoś tam rozbudowanego systemu regulacji. No tutaj podejrzewam, że regulacja tej szyby możliwa w trzech punktach, mamy tutaj dziurki na prowadnicach.
na śrubki.
Jest na śrubki, więc po prostu będzie to robił ktoś, komu na tym naprawdę bardzo zależy, a nie na zasadzie Kaprysu. Ja akurat cieszę się z tego rozwiązania, gdyż ja jestem fanem wiatru, który na mnie napiera nawet w niekorzystnych warunkach atmosferycznych. Wtedy wolę się po prostu lepiej ubrać, niż montować jakąś dużą szybę. Tak samo w jeździe terenowej ta szyba nie przeszkadza, można się bardziej pochylić po prostu nad kierownicą i też w przypadku jakiegoś tam nagłego uskoku czy podbicia nie dostaniemy taką szybą po prostu w szczękę. Pomyślano też, co nie jest standardem nawet w motocyklach stricte adventure'owych, o pałąku do mocowania różnego rodzaju urządzeń, przede wszystkim nawigacyjnych.
Co nie jest bez znaczenia, bardzo się przydaje.
Tutaj widzimy, że takie właśnie urządzenie zostało zamontowane. Nie musi wisieć na kierownicy, nie trzeba odrywać wzroku, żeby patrzeć po prostu w nawigację. To jest moim zdaniem najlepsze absolutnie miejsce do montowania tego typu rzeczy.
Ale gdyby ktoś chciał, to na kierownicy również znajdzie miejsce, żeby takie akcesoria zamontować.
Tak, na kierownicy, kierownica klasyczna, rurowa, wysoka. Mamy tutaj sporo miejsca do zamontowania kolejnych rzeczy. Wyświetlacz. Pięciocalowy, kolorowy wyświetlacz TFT z bardzo przejrzystym systemem przekazywania wszelkiego rodzaju informacji, z łatwym systemem przełączania poszczególnych trybów, ABS, trakcja, tryb jazdy. Wszystko to jest niesamowicie czytelne i to jest moim zdaniem skok jakościowy niesamowity, ponieważ jedną z głównych bolączek poprzednich V-Stromów były moim zdaniem właśnie wyświetlacze. Czy to ten taki bardzo klasyczny, analogowo, nawet jak to nazwać, monochromatyczny w V-Stromie 650, tak, on był, pamiętam, że to był jeden z najsmutniejszych kokpitów w ogóle na rynku.
Pseudomonochromatyczny. Niebiesko-żółty?
Jak jechałem przez całą Polskę autostradą i cały czas patrzyłem to na drogę, to w ten kokpit, to było mi tak ciężko na sercu. <laughs> I potem w V-Stromach 1050 pojawił się wyświetlacz już pełen, tylko też taki właśnie monochromatyczny. No ja to już opisywałem w paru tekstach o tym motocyklu. Wygląda jak taka stara radziecka gra, gdzie wilki zając łapią jajko. I to było moje właśnie pierwsze skojarzenie. Natomiast już nowa generacja V-Stromów ma właśnie ten nowy wyświetlacz, no, który jest bardzo, bardzo przyjemny dla oka. Nie jest przesadzony, jest bardzo czytelny, jest dokładnie taki, jakiego oczekiwałbym w motocyklu, na którym będę spędzał wiele, wiele godzin.
I nie jest też przeładowany informacjami, co też nie jest bez znaczenia
Dokładnie tak. Klasyczna stacyjka, nie mamy tutaj systemów bezkluczykowych. Niektórzy będą to uważać za jakiś tam regres, niektórzy nie. Ja jestem fanem klasycznych kluczyków, gdyż no, nie wyobrażam sobie awarii elektroniki gdzieś tam na wysokości 3000 metrów w Tadżykistanie.
w Tadżykistanie.
<laughs> Pytanie, czy ktoś będzie się wybierał. Zbiornik paliwa, pamiętasz pojemność?
20 litrów?
20 litrów. Zużycie paliwa zależy oczywiście od animuszu kierowcy i tego, jak będzie go traktował, natomiast za taką średnią wartość, myślę realną, można przyjąć około 5 litrów na 100 km przy jeździe mieszanej. Zatem ten zasięg powyżej 300 km na pewno jest tutaj do uzyskania.
To, co mi się bardzo podoba, klasyczny wlew paliwa montowany na 5 śrubach. Dlaczego jest to dla mnie tak ważne? Dlatego, że jestem psychofanem wręcz małych tankbagów mocowanych na specjalnych pierścieniach mocowanych do wlewu paliwa. Takie systemy robi m.in. SW Motech i paru innych producentów. Jest to niezwykle, niezwykle praktyczne po prostu, bo w takiej małej 3 do 5 litrów torbie mocowanej tutaj w bardzo łatwy sposób wożę zawsze najpotrzebniejsze rzeczy. Futerał z okularami, klucze, telefon, jakieś tam podstawowe rzeczy, psikacz do kasku, od którego też jestem uzależniony. I tą torbę po prostu nie trzeba jej odpinać na milion pasków, nie jest przyczepiona na magnes, nie rysuje zbiornika i nie zastanawiamy się, kiedy odleci, tylko jest po prostu stabilnie przymocowana do pierścienia, w szybki sposób można ją zdjąć. Dla mnie to jest genialne rozwiązanie.
Mamy, polecamy.
Mamy, polecamy. Kanapa, opowiedz, Piotrze.
Jaki jest wzrost? Każdy widzi, jesteśmy dość rosłymi chłopami, powiedzmy. I po pierwsze pozycja za kierownicą, jak wcześniej wspomniałeś o rurowej kierownicy, jest ona bardzo wysunięta w kierunku kierowcy, jest dość wysoko, więc to w połączeniu z bardzo dobrze wyprofilowaną kanapą, nie za szeroką, nie za wąską i z odpowiednio ulokowanymi podnóżkami powoduje, że z tego motocykla nie chcesz schodzić podczas jazdy, niezależnie czy w offie właśnie, czy na asfalcie.
Dokładnie tak.
Jest bardzo wygodnie i też przyznam, że no oczywiście nie jeździłem z pasażerem, ale mam to do siebie, że lubię sobie capnąć, usiąść na miejscu przewidzianym dla pasażera i przyznam, że wyobrażając sobie siebie na tym miejscu, nie żałowałbym chyba podróży z kimś, kto mnie gdzieś zabiera. Tutaj również może być wygodnie. Nie wiem, jakie ty masz odczucie na temat kanapy.
Tak, tak.
Naprawdę jest zacnie.
Ja generalnie chciałbym...
A, i trzyma, i trzyma.
I trzyma, tak. Ja generalnie chciałbym wspomnieć o tym, że Suzuki zajęło drugie miejsce, trzecie miejsce zajęła Aprilia Tuareg, która była kolejnym z moich faworytów. Cieszę się, że moje dwa ulubione motocykle w tym porównaniu znalazły się na podium. Ja akurat na pierwszym miejscu postawiłbym Aprilię, ale z tego względu, że ona mi bardziej pasuje do jazdy solo, do wypraw solo. Ma wąską, płaską kanapę typowo endurową, daje dużo możliwości przesuwania ciała. Tutaj mamy tego troszeczkę mniej, natomiast jeżeli miałbym w głowie, że kupuję motocykl do jazdy, regularnej jazdy z pasażerem, gdzie po prostu moja pasażerka, bo zazwyczaj jeździmy z pasażerkami, pod względem jej komfortu, no tutaj jednak Suzuki zdecydowanie wygrywa, więc jeżeli musiałbym kupić, podkreślam jeszcze raz, motocykl kompromisowy, bo to zawsze będzie motocykl delikatnie kompromisowy, pod względem jazdy z pasażerem w ogóle bym się nie zastanawiał i wyborem byłoby Suzuki.
Uchwyty pod ręką, zintegrowane z bagażnikiem.
Uchwyty pod ręką, tak, bardzo, bardzo solidne uchwyty. Mamy w standardzie bagażnik.
Jest tylko płyta i kufer.
Tak, mamy w standardzie przygotowane już miejsca montażu stelaży pod kufry, więc tutaj w zestawieniu z tą wyimaginowaną póki co torbą, tankbagiem, kompletem kufrów.
Tak.
No tutaj mocowaniem nawigacji mamy kompletny, kompletny pakiet turystyczny na dalekie wyprawy. Bardzo łatwy w konfiguracji, bez kombinowania, bez spawania, bez zamawiania specjalnie robionych elementów. Myślę, że każda z firm produkujących akcesoria do tego modelu będzie po prostu oferowała grubaśne katalogi. Jedna rzecz, której mi zabrakło, to zabrakło mi tempomatu.
Aha.
To urządzenie niestety nie będzie dostępne nawet w opcji w tym modelu Suzuki.
A szkoda.
Szczerze mówiąc nie rozumiem dlaczego, gdyż mamy tutaj jakby pełen elektroniczny system sterowania przepustnicą, ride by wire. Wszystko dałoby się zrobić. Podejrzewam, że jest to po prostu jakiś krok zachęcający klientów poszukujących takich luksusowych dodatków no do rozważenia już modelu wyżej, czyli 1050 DE, gdzie tempomat jest. No dla mnie jest to bardzo przydatne urządzenie, bo ja po prostu nienawidzę autostrad. Autostrady to jest coś, co trzeba przeboleć, trzeba przejechać jak najmniejszym kosztem zmęczenia psychicznego i fizycznego.
Albo wybierać drogi krajowe.
Tak, ale tempomat naprawdę bardzo, bardzo, bardzo się przydaje. Nawet czy chociażby w ciągnących się kilometrami wioskach w krajach, gdzie mandaty są bardzo wysokie i musisz jednak chcąc nie chcąc to 50 czy nawet 55 utrzymać, no tam tempomat jednak się przydaje po prostu, bo bez nerwów się przez taką wioskę przetaczasz.
Komfort jazdy jest zupełnie inny.
No tego właśnie mi troszeczkę zabrakło i właśnie drugą tą wadą są te dętkowe opony, które w przypadku turystyki szosowej no, są takim dosyć no, dziwnym rozwiązaniem.
Można napomknąć, że oczywiście felgi można przerobić, no ale no, nie każdy będzie się w to bawił.
Dokładnie tak.
Bardzo nowoczesny wyświetlacz TFT, o którym już wspomniał Konrad, zapewnia nam również dostęp do bardzo ciekawych opcji elektronicznych tego motocykla. Mianowicie mamy tutaj bodajże 5-stopniową kontrolę trakcji, 3, 2, 1, off i tryb gravel, którym się Suzuki chwali, który pozwala nam niejako doświadczać offu troszkę bardziej, przy jednak zachowaniu w miarę odpowiedniego poziomu bezpieczeństwa na drodze.
Tak, jest to, można powiedzieć, że jest to system taki na poły inteligentny, gdyż rozpoznaje po prostu rodzaj podłoża, po jakim jeździmy.
Tak, tak.
Jeżeli wychwyci te charakterystyczne, delikatne drgania w czasie jazdy po szutrach, po żwirze, od razu wie, jak reagować.
I to naprawdę czuć, o czym pewnie będziesz chciał powiedzieć. I mamy tutaj również, poza kontrolą trakcji, system Suzuki Drive Mode Selection, SDMS.
To jakoś tak.
Tak, czyli przysłowiowo system ABC, bo tak naprawdę mamy do wyboru właśnie trzy mody, trzy
Tak, gdzie ten tryb A jest najmocniejszy, najbardziej sportowy, tryb C to jest tryb deszczowy, a tryb B taki zwykły, uliczny, tak.
taki road, powiedzmy, no nie? I dodatkowo jeszcze, co ciekawe, mamy tutaj możliwość wyłączenia ABS-u na tylnym kole, bodajże niezależnie od wybranego poziomu kontroli trakcji i niezależnie od wybranego trybu jazdy.
Tak.
Co też jest bardzo ciekawym rozwiązaniem, bardzo przede wszystkim przydatnym, niezależnie od warunków, w jakich jeździmy.
Tak, tutaj ten dostęp do wyłączania ABS-u mógłby być troszeczkę łatwiejszy. On jest łatwy, tam trzeba się przekopać dosłownie przez kilka okienek.
Ja nie narzekałem.
Natomiast no, nie jest tak łatwo jak chociażby w Aprilii, gdzie po prostu wystarczy przełączyć się jednym przyciskiem na tryb off-road i wszystkie te ustawienia Są już na miejscu i co ważne, po przekręceniu kluczyka są zapamiętywane, wracają od razu.
Jedna rzecz. Fajne jest też to, że widzimy to, co jest wybrane zawsze.
Zawsze, tak.
Tak.
Na tym wyświetlaczu mamy także wszystkie najważniejsze parametry są zawsze wyświetlane. Wiemy, że jest ten stopień kontroli taksi, ten tryb jazdy, ten tryb ABS-u.
To jest super.
Wszystko jest zawsze tutaj. Także za elektronikę naprawdę bardzo, bardzo mocne 5.
Duży plus.
Może nawet z plusem. Wrażenia z jazdy. Asfalt. Asfalt w zasadzie nie pozostawia wątpliwości, bo już asfalt i jego jakość nie mają absolutnie żadnego znaczenia dla tej maszyny. Wspaniale jeździ się po asfalcie gładkim, wspaniale jeździ się po drogach ósmej kategorii odśnieżania, gdzie w zasadzie jest więcej już żwiru niż asfaltu. Pamiętam, że jeździłem tym motocyklem na prezentacji po torze Driveland koło Mszczonowa i naprawdę sprawdzałem, jak głęboko można złożyć się w zakręty. No nie jest to na pewno maszyna stricte szosowa, ona jest dosyć miękka i te podnóżki bardzo szybko, znaczy bardzo szybko, no to zależy jak jeździcie na co dzień. Natomiast no, ja i wielu innych dziennikarzy no, regularnie te podnóżki, czy tam ograniczniki w zasadzie pod podnóżkami drapaliśmy.
Wiesz co? Mogę dodać jedną rzecz? Co ciekawe, wczoraj jak jeździliśmy również po trasach, które przygotowaliście, mieliśmy odcinki z bardzo wąskimi częściami asfaltowymi, z bardzo nagłymi nawrotami i przyznam, że mam wrażenie, że dwu-, trzykrotnie przytarłem podnóżki.
Tak, tak, tak.
Ten motocykl naprawdę składa się niesamowicie głęboko i Tak, tak.
Mimo dużego prześwitu, prawda? Dużej odległości od ziemi. On się dobrze, bardzo dobrze składa, można trzeć podnóżkami.
I ta miękkość zawieszenia wcale nie przeszkadza, bo ten motocykl naprawdę świetnie się prowadzi w zakręcie.
Jest miło. Tak, natomiast to, co było bardzo ważne w naszym porównaniu, to odcinki offroadowe.
Zaskoczyło mnie to bardzo.
Tutaj mamy masę 230 kg z pełnym zbiornikiem paliwa. No można oczywiście próbować ją delikatnie zbić, jeżeli chcemy częściej jeździć w offroadzie, na przykład odkręcić sety pasażera, jeździć z połową paliwa, pokombinować z lżejszym akumulatorem. No, tutaj możliwości modyfikacji jest trochę, żeby bliżej tych 200 kg zejść, natomiast no, to zawsze będzie jakaś tam konkretna masa. Natomiast co ważne, jeżeli jedziemy w offroadzie pewnie, dosyć szybko, ona jest praktycznie w ogóle nieodczuwalna.
Kompletnie. Tak naprawdę można delikatnie dosłownie mieć ręce na kierownicy, pozwolić temu motocyklowi jechać i on jechać będzie. Niezależnie od tego, czy jedziemy po szutrze, po żwirze, czy nawet po piasku o głębokości przewyższającej głębokość bieżnika. Naprawdę ten motocykl zaskoczył mnie pomimo swojej wagi tym, jak dobrze prowadzi się w terenie.
Tak, tak, ta masa objawia się w zasadzie dopiero wtedy, kiedy jedziemy wolno, pojawiają się odcinki techniczne, trzeba ominąć jakieś głębsze koleiny.
Szapoba. Tak.
No wtedy czujemy, że już przed nami rośnie taki coraz większy worek z mąką, tak bym to określił. Że po prostu czuć, że ten przód jest taki już troszeczkę.
Troszkę leci.
I tak samo jak ten motocykl mocniej nam poleci na bok, no to już podpierając się nogą czuć, że jest z nim troszeczkę więcej roboty niż chociażby z Yamahą Tenere czy z Aprilią Tuareg. Natomiast tak jak mówię, jest to absolutny kompromis, bo taki musi być. I to, co udało się uzyskać pomiędzy właściwościami w terenie, właściwościami na asfalcie, optymalną elektroniką i wygodą dla kierowcy i pasażera, co jest bardzo ważne, i możliwościami transportowymi, No to właśnie stworzyło potwora, turystyczno-offroadowego potwora, no, który myślę, że będzie takim początkiem bardzo, bardzo udanej serii dla Suzuki kolejnych modeli na jego bazie.
I trzymamy kciuki tak naprawdę, bo jesteśmy bardzo ciekawi tego, jak będzie wyglądała ewolucja tego modelu w przyszłości.
Tak, tak.
Zapowiada się dobrze.
Powiedzmy jeszcze o finansach, gdyż są ważne w życiu każdego człowieka.
Drażliwy temat.
Drażliwy temat, wszystko jest drogie. Czy V-Strom 800DE jest drogi? On kosztuje niecałe 55 tysięcy złotych, bez 100 złotych. W takiej formie wyjściowej, jak tutaj mamy. No mamy już tutaj chociażby osłony dłoni, plastikową osłonę silnika, quick shifter, pełną elektronikę. To jest pakiet wyjściowy bardzo, bardzo przyjemny za tę cenę. Jest to w zasadzie cena w dzisiejszych czasach zupełnie normalna dla klasy średniej motocykli.
Przy tego rodzaju inflacji, z którą mamy do czynienia teraz.
Tak, nie jest okazyjnie tani, nie jest w jakiś tam wystrzelony w sposób, wystrzelony w kosmos sposób wyceniony.
W kosmos!
Jest to po prostu bardzo rozsądny motocykl dla motocyklisty, który wie już, czego chce. Tutaj mamy akurat egzemplarz w takim szaro-fluorescencyjnym malowaniu, dosyć kontrowersyjnym.
Skrada moje serduszko, przyznam.
Tak, a moje zupełnie nie.
A
<laughs> Natomiast jest dostępny też w kolorze żółtym, który podoba mi się najbardziej, gdyż jest to klasyczny kolor dla takich, no nie powiem offroadowych, no chcących nawiązać do terenowych tradycji Suzuki.
z lat 80.
Tak, dokładnie motocykli. No, możemy też go kupić w wersji całkowicie czarnej, która też jest elegancka, jest ładna. Suzuki V-Strom 800DE. Drugie miejsce w naszym porównaniu. Moim zdaniem całkowicie zasłużone.
Popieram wybór.
Dziękujemy. Konrad Bartnik, Motovoyager.
Piotrek Szlakier. Dziękuję, Konradzie.